That's put you into P7, fourth row of the grid.
Ej, Klaus nie poprawia kółka.
Dobra, ja już zepsułem.
Odpuścił ostatni sektor.
Klaus poprawia tylko 50 tysięcznych. A ma rekord drugiego o 1/10, czyli ma pole teoretycznie, jak nie zepsuje.
Cicho chwilę teraz.
Mhm.
Mógłby mi zostawić to position.
Odpuścił, nie ma paliwa. Masz pole position.
Kamil na softach przede mną.
Olek, który? Pusty.
Za mną, za tobie.
A jeszcze panda jedzie. Na pewno, słyszycie? Na pewno mam dwa medy, tak? Dwie pary medów. Z wyścigu i na wyścig. I tu spali.
Brawo, panda.
Kosa we mnie chyba uderzył.
Krakusy się obróciły chyba.
Kosa we mnie już ostrzeżenie, bo nie wyhamowałem.
Ja puściłem Kamila i ten... I w sekundzie się za nim trzymam.
Klopsi poleciał.
Żółta.
Ale syfu narobił!
Kurwa, żeby... Aha, nie, dobra, Racing Point maza. Dobra. Nie, to ja pan kosa zareagował na box, nie? Ale ja to się tam samym odjeżdżam. To znaczy nie, to fajnie, dobry. Nie, mnie tylko chodziło o to, czy ten... Czy mnie...
Ktoś nie ten, nie zblokuje.
Jedziemy za Alfą.
Dobra, jest. Jeszcze przed tobą.
Jest.
Nie, ja pierdolę.
Kurwa, musi się wpierdolić do T1, zamknąć ci drzwi, przez to tracę trak.
A potem kurwa... A, daj to. Nie chcę tego przegrać. Na pewno dostanie karę. A co mi to da, ja koła nie mam, bo nawet mnie przypierdoli.
Klosik jedzie, klosik jedzie. A ja będę musiał od trójki, jak musiałem używać miejsce, musiałem się okazać, ostrzeżenie z dupka, a ciekawe dostałem? Nie no, Klosik to robi bez sensu, przecież na harda on nie ma szans.
Green flag.